Aleks Haditaghi, ewidentnie osoba, która moim zdaniem, odnoszę wrażenie, że budzi twoje zaufanie. Zresztą chyba o tym powiedziałeś dla Sportowych Faktów po meczu z Cracovią. Poznałeś go w jednym ze szczecińskich lokali, kiedy był w Szczecinie jeszcze w grudniu. Mieliście przerwę między rundami. Na czym bazuje twój optymizm? Na czym opierasz twój optymizm, że jest to osoba, która może Pogoni Szczecin dać dużo dobrego, dużo radości?
No czasami wystarczy człowieka raz poznać, porozmawiać chwilę z nimi i widać po tej osobie, co chce osiągnąć, jakie ma cele. I ja na tym spotkaniu, gdzie pana Aleksa poznałem, to było przed świętami Bożego Narodzenia, gdzie były te pierwsze negocjacje pomiędzy prezesem Rożkiem a panem Aleksem, więc miałem okazję taką, przez przypadek się spotkaliśmy w jednym z lokali w Szczecinie, porozmawialiśmy i ja takie coś poczułem, że jest to osoba, która wydaje się, że może Pogoń wnieść na wyższy level i trochę trzeba było czekać na tą oficjalną decyzję. Pan Aleks o to cały czas walczył, żeby zostać właścicielem Pogoni i tak się stało, więc tak jak mówię, no, cieszymy się, że Pogoń już ma nowego właściciela, że to, co się działo w ostatnim czasie poza boiskiem, miejmy nadzieję, że za nami i my jako piłkarze możemy skupić się tylko na boisku, na tym, na co mamy wpływ. Kibice mogą się skupić tylko na dopingowaniu drużyny i po prostu być dumny z tej drużyny. Był to ciężki czas, ale przetrwaliśmy go wszyscy i to jest najważniejsze. Jak wszyscy jesteśmy razem jako klub, jako kibice, jako piłkarze, jako cała społeczność, to wtedy efekty przyjdą. I tak jak mam nadzieję, że już z nowym właścicielem będziemy szli do przodu.